Prawie 6 tysięcy doniesień o napaściach na tle seksualnym odnotowano w Stanach Zjednoczonych w czasie przejazdów zamawianych przez aplikację Uber, podała firma w zaprezentowanym przez siebie raporcie. Materiał dotyczy przejazdów w latach 2017 i 2018. Według firmy ma wykazać jej zaangażowanie w poprawę bezpieczeństwa. Z opublikowanego przez firmę Uber raportu wynika, że w 2017 i 2018 roku miało dojść w sumie do 5981 napaści seksualnych. Liczba ta dotyczy w sumie ponad 2 miliardów przejazdów zamawianych przez aplikację Ubera w USA. Firma twierdzi, że 99,9% wszystkich podróży odbyło się bez problemów. Pasażerowie stanowili prawie połowę osób oskarżonych o nadużycia seksualne. Warto przypomnieć, że bezpieczeństwo pasażerów, w szczególności przemoc seksualna, stanowiły poważne wyzwanie dla Ubera i jego amerykańskiego rywala Lyft, a także dla chińskiego Didi. W listopadzie londyński regulator transportu ogłosił, że Uber nie otrzyma nowej licencji na prowadzenie działalności po powtarzających się problemach z bezpieczeństwem. Firma odwołała się od wyroku i nadal działa w trakcie procesu. Na ile wiarygodny jest raport przekazany do opinii publicznej, tego nie wiemy, bo z roku na rok coraz więcej mówi się o fałszywych zeznaniach dotyczących gwałtów czy napaści na tle seksualnym. Samego zjawiska nie można jednak bagatelizować, bo jak mówiliśmy w tym filmie, do którego link właśnie pokazał Wam się na ekranie, konsekwencje takich występków mogą być długotrwałe. Do usłyszenia.